Witajcie, moi kochani, w drugim parcie moich miksów z herosami eventowymi. Drugim i oczywiście nie ostatnim, ale postanowiłem nagrać wam taki miksik podczas czasu, kiedy mnie nie będzie ani na komputerze, ani na Margonem, ani gdziekolwiek na tych całych internetach. Stąd zostawiam wam parę walk z herosami, które udało mi się uczynić już po poprzednim filmiku. Oczywiście mój ulubiony heros eventowy, czyli ten z levelem 170, cały czas jest poszukiwany przeze mnie, przez mój klan i przez parę znajomych naszego klanu, z którymi również bijemy. Możecie tam zobaczyć właśnie moją grupę, jak wygląda. No i my się głównie skupiliśmy właśnie na herosie 170 levelku, ale również dzisiaj mam dla was walkę z herosem 225. Będzie to trochę dłuższa walka. Najpierw będzie troszkę niestety przegrana, ale później postawimy się na nogi i wygramy, także zapraszam was. To będzie trochę później. Póki co mamy pierwszego naszego 170 levelka. Tutaj jeszcze piszę z jedną koleżanką, kolegą, już w sumie sam nie wiem, ale to już mniejsza o to. Udało się znaleźć, także jest dobrze. Tym razem był na jeziorze Ważek, to jest tam pod Nithal. No on ma tyle respów, że tyle osób, ile my jesteśmy, zawsze, zawsze ktoś znajdzie. Zawsze się jakoś w równym czasie wszyscy idą szukać. Oczywiście ja albo mówię, że szukam w miastach, albo idę na Tornę, gdzie są tylko dwie mapki. Także jakoś się próbuję wymigiwać, bo jakoś nie lubię chodzić jeszcze, kiedy mi się nie chce, ale mam nadzieję, że tego nie usłyszą, a jak usłyszą, to będę się jakoś tłumaczył. No i tutaj tylko unikat niestety. A jestem znowu, tym razem walczę sobie z kolegą, jeżeli mogę go tak nazwać, ponieważ jest to człowiek taki trochę tajemniczy jak dla mnie, ponieważ kiedyś, no nie kiedyś, bo cały czas, jak możecie zauważyć, często Withan rano o godzinie, nie wiem, 6 do godziny 7, ponieważ wtedy wstaję, śniadanko i tak dalej, i jakoś komputer zawsze jest włączony i tak, i wtedy zawsze Margonem przy okazji F5 się odświeża i jestem zalogowany. No i od pewnego czasu zaczął do mnie właśnie pisać Lord Pico i mnie woła zawsze na herosów. Kiedy jeszcze miałem level na Atalię, to mnie zawsze wołał na Atalię. A teraz widzę, że sam trochę powbijał, więc już raczej jej nie bije. Ale zawsze mnie wołał na różnych herosów, taki trochę tajemniczy człowieczek, dziwny. Ale właśnie zawsze rano mnie wołał na tych wszystkich herosów, zawsze z nim biłem. I teraz właśnie też mnie zawołał, tylko oczywiście warunek to, żeby mnie przynosił ludzi z klanu. Także no, poświęcenie. Ale nie mam nic przeciwko bicia z nim. Taki no, Jak chce, no to ja mogę przychodzić. To właśnie chyba do tego mnie teraz zaprasza, bo zawsze rano z nim biłem i mi chyba trochę ufa. Ale lód trochę do dupy. No i moi kochani, przenieśmy się tym razem na Billa Powera. Nie naszego 170, ale 225 levela. No jest nasz czwórka. Wszyscy mamy 170 około levela oczywiście. Także nasze szanse są trochę marne. No ale zobaczymy. No hity oczywiście, jak możecie sami zauważyć, są na tyle biedne, że masakra. Ale tu mam jakieś wiadomości na pryw. Cześć! Nie chcę sępić, żydzić, etc., etc. Mam tylko pytanko odnośnie peta biegającego za tobą. Czy on ci pomaga w walce, czy to tylko ozdoba? Peta? Chodzi ci o pawia? Dobra, czekaj. Pomaga mi w walce. Dodaję SA. Tak, tak. Chodziło mu o pawia chyba mojego, którego mam jako maskotkę. A niech ma coś chłopak życia. Siemka, masz może wolne parę K na EQ albo jakieś itemki? Uwielbiam takie wiadomości, po prostu rano, wieczór i w południe lubię słuchać, jak ode mnie ktoś chce coś wyrzucić, ale, że tak powiem, takich ludzi to lubię olewać. No i nam tutaj póki co, jak widzicie, stratnie idzie, bo już mamy jedną osobę w stratach, a chyba teraz będzie mnie bił, ale bądźmy dobrej myśli, już jakieś takie lepsze hity wchodzą. No ale on, jeden hit jego to jest 20 parę k, także wiecie, jedziemy na tym, że mamy wszyscy zamrożenia. No. 26k. To ile ja mam życia? Mam 24,7. Kurde. Tak blisko i może by parę procent zostało. Dobra. Mówiłem, ja poświęcenie. I teraz już nam się udało, już normalnie biegły kolejne osoby, ale udało nam się tylko tutaj kolegę Bumiera załatwić, który ma 230 level. I jeszcze tutaj jednego kolegę, gdzie on jest, 206 level, trenujący, nasz tropicielek kolejny, także teraz już mam nadzieję, że wygramy w 100%. Ale chyba lot będzie słaby, albo nie będzie w ogóle, nie wiem, nie znam się jakoś za bardzo na tych wszystkich rzeczach, więc nie mam pojęcia. Dobra, co ja wam mogę tutaj jeszcze ciekawego powiedzieć na tę chwilę? No tak jak teraz, albo dobra, nie będę mówił, bo to tak trochę bez sensu. No bo w sumie teraz ja, kiedy nagrywam, no to jest 22 kwietnia. Wy filmik dostaniecie, mam nadzieję, że w czwartek wieczorem. Także wtedy już raczej wszystko powinno być, ale na tę chwilę oczywiście questów żadnych nie ma, ale Salem się zaczął odzywać, hejty lecą, ale mają być questy, także ja oczekuję questów. No niestety nie nagram ich oczywiście, bo mnie nie będzie przez te najbliższe 3 czy tam 4 dni. Czyli tak jest środa, czwartek, piątek, no w sobotę wieczorem może bym coś nagrał. Także niestety ominą was moje solucje, ale mogę wam powiedzieć, że tutaj już kurczę, Tak trochę dziwnie się robi. Masa ludzi zaczyna nagrywać. Po prostu to się stało już takim jakiś, nie wiem, no taki jakiś fenomen tego nagrywania Margonem jest coraz większy, coraz więcej osób takich chce nagrywać, co możecie zobaczyć w eventowniku, gdzie mnie rozwalił jeden chłopak, jeżeli mogę go tak jeszcze nazwać. Po prostu głosik to jest dzieciątko takie malusie, tu idziemy na tego questa, tu mamy jajeczka, tu mamy to i du, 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 i dudni, i dudni. Po prostu to tak, nie wiem, no zainteresowanie zainteresowaniem, ale po raz szósty osoba... O kurde, jakie ma intro głosy. Czekajcie, już wam powiem, ile tych... Nie licząc mnie, no to jeszcze jest taki, jest Kielomaniak, który nagrywał przede mną na pewno trochę i jest dobry. Ale prócz niego jeszcze jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 innych osób dało te same opisy questów. Także jest po prostu masakiera. A my już zmieniamy całkiem położenie. Jak widzieliście, z Bilego nic mi niestety nie lotu, ale już mamy tutaj kolejnego herosika i z kolejnym się zmierzymy. Znowu nasz ulubiony 170, więc mam nadzieję, że nas ucieszy jakimś fajnym herem może w końcu. No bo o legendzie już wam mówiłem, że mi ominęła, więc tyle. I co do tych filmików, no to questy może nagram też później. I wtedy to będę ja taki, że niby ja jestem opóźniony i że ja nagrywam, ale ja tam lubię, ale no mówię wam, masa teraz osób chce właśnie nagrywać i to się tak trochę dziwnie robi. Właśnie wszyscy nagrywają to samo. Wszyscy nagle się na event rzucili, a przed eventem cisza, nikt nic nie nagrywa, ja sobie jakieś tam party robię, Kielomaniak sobie robi, Komandosik sobie robi takie i w ogóle, że jakieś takie, może nie wiem, powiem, że ciekawsze, bo nie wiem jak są moje, ale na przykład niektórych z tych chłopaków są ciekawe, głosik mają fajny i tak dalej. No ale to niektóre nie będę tak obrażał dzieci, bo zaraz hejty będą lecieć. No ale po prostu no, ni to z gruchy, ni to z pietruchy robią od zera do bohatera na 10. levelku i wbijają 15 i pięknie i co w tym takiego super, no nie? Także jakoś mnie to nie... O kurde, o kurde, o kurde. Wow. Jakby poleciał do mnie, to by był happy. No dobra, niestety widzicie, jest fajny hero, a ja muszę kończyć. Także do zobaczenia w następnym odcinku, bo nie poleciało do mnie. Dobra, siemaneczko wam. A na koniec pamiętaj, jeżeli ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry.pl, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem.
Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.